Jakie jedzenie ma druga osoba z Alonzem?
Nie jestem asasyn, a nie Alonso.
Dobra, zaczynam. Czy twoje jedzonko można skraftować?
E, wiesz co, nie wiem, nie wiem.
Co?
Odpowiedź, odpowiedź brzmi nie wiem.
Okej.
Okej, dobra, okej, dobra. Czy twoje jedzenie można postawić?
Postawić?
No, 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 na coś postawić, postawić jak, jak blok.
Nie. E, czy twoje jedzenie to jest owoc albo warzywo?
Nie.
Okej.
Tak, okej, dobra.
Ej, no to...
E, czy twoje jedzenie można przepalić, a, albo jest przepalone?
Nie.
Okej, dobra.
Czy twoje jedzenie jest surowe?
Nie. Czy twoje jedzenie wypada z jakiegoś moba?
Tak.
Okej, dobra, to było dobre pytanie.
E, teraz pewnie ty wygrasz. E, dobra. Czy twoje jedzenie jest słodkie w prawdziwym życiu?
Myślę, że jest. Dobra, a dobra, czy twoje jedzenie w- wypada z agresywnego moba?
Okej. Tak.
Okej.
Dobra. E, strzelę sobie. Czy to jest ciasteczko?
Nie.
Okej.
Takie, takie? Nie, raczej nie. Znaczy spokojnie, spokojnie, nie widziałem.
Czy ty widziałeś?
Nie, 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 ale nie mówię poważnie, przysięgam, przysięgam, nie widziałem.
Dobra, dobra.
Dobra, czy twoje jedzenie to zgniłe mięso?
Tak.
Yes!
A ty co miałeś?
<laughs> Cześć, miałeś.